Już za 4 tygodnie zostanie oficjalnie otwarty nowo wybudowany wiadukt przy ulicy Zielonej.
Prawie 6 miesięcy wcześniej niż pierwotnie zakładano zakończyła się budowa wiaduktu łączącego ulicę Zieloną i Sikorskiego. Jego odbiór techniczny nastąpił w środę 12 maja.
Odbiór końcowy, ale nie jest to zgoda na użytkowanie.
Jeszcze w dniu odbioru gmina przesłała niezbędne dokumenty do nadzoru budowlanego w Krakowie. Teraz pozostaje czekać na wydanie zgody na użytkowanie wiaduktu.
Do 21 dni powinniśmy mieć zgodę na przejazd pod torami i złożyliśmy wczoraj papiery również w nadzorze budowlanym w Chrzanowie dla otwarcia ulicy Zielonej z rondem.
Ulica Zielona zostanie otwarta na początku czerwca. By dojechać do ulicy Wodzińskiej, kierowcy już nie będą musieli korzystać z objazdu ulicą Kusocińskiego i Sienkiewicza.
Na pewno na dni Chrzanowa będzie Zielona otwarta, natomiast wiadukt to w zależności będzie, jak wojewoda wyznaczy termin do użytku, ale odbiór jest 11 o godzinie 14, już taki odbiór uroczysty po otrzymaniu zgody na użytkowanie.
Przypomnijmy, że wiadukt powstał w ramach pierwszego etapu budowy obwodnicy północno-wschodniej Chrzanowa. Po oficjalnym jego otwarciu 11 czerwca będzie tędy puszczony ruch samochodowy, ale tylko osobowy. Niektórzy kierowcy już korzystają z tej trasy. Przypominamy jednak, że w ten sposób łamią obowiązujące tam na razie znaki zakazu ruchu.